Pierwszy raz w historii powiat krośnieński był współgospodarzem Lubuskiego Święta Plonów. Największe dożynki w województwie lubuskim odbyły się w Łagowie w gminie Dąbie.
Jesteśmy świadkami historycznego momentu. Po raz pierwszy właśnie w historii powiatu krośnieńskiego jesteśmy współgospodarzami Lubuskiego Święta Plonów. Gościmy dzisiaj w gminie Dąbie, w miejscowości Łagów, która jest bogata zaangażowaniem swoich mieszkańców, przepięknie przystrojona. Nad wszystkim czuwał pan wójt. Dzięki współpracy właśnie gminy Dąbie, powiatu krośnieńskiego, województwa lubuskiego możemy dzisiaj wspólnie uczestniczyć w tym wspaniałym wydarzeniu.
Szanowni Państwo, miło nam zakomunikować, że kapituła wyłoniła w tym roku czterech laureatów tego wyróżnienia.
Pogoda nam dopisuje, piękne wieńce przyjechały się tutaj prezentować jako dzieła rąk ludzkich, także jesteśmy przeszczęśliwi, że wszystko, wszystkie okoliczności nam tutaj dzisiaj sprzyjają i możemy wspólnie brać udział w tym święcie.
Zapraszamy na scenę pierwszego z nich, pana Marcina Jabłońskiego, marszałka województwa lubuskiego.
Lubuskie Święto Plonów było okazją do wręczenia odznaczeń i nagród. Wśród nich na szczególną uwagę zasługuje konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. To właśnie na wyniki tego konkursu czeka się z największym zainteresowaniem. Przypomnijmy, w zeszłym roku wieniec z Czarnowa okazał się najlepszy w rywalizacji wojewódzkiej i reprezentował Lubuskie w konkursie ogólnopolskim. Tym razem także było blisko. Wieniec tradycyjny z Czarnowa zajął trzecie miejsce w zmaganiach wojewódzkich.
Trzeba mieć przede wszystkim pomysł na to, żeby zrobić coś takiego, tak? To się tworzy, no cały czas jest pomysł jakiś tam, nie ma takiego jednego pomysłu, tylko ciągle jest, dzisiaj się robi etapami i cały czas jest, jeden etap się zrobi i gdzieś tam pomysł powstaje następny, żeby to udekorować, żeby zrobić coś innego.
To ja do...
Dożynki to doskonała okazja do docenienia lokalnych produktów oraz podziękowania rolnikom za ich trud i wykonywaną pracę.
Tym świętem jako samorząd powiatu krośnieńskiego wyrażamy też wdzięczność lubuskim, krośnieńskim rolnikom za to, że możemy liczyć na ich zaangażowanie, często też na ich wsparcie, bo oni się też często angażują w życie społeczno-kulturalne regionu, więc cieszymy się, że wspólnie dzisiaj możemy dziękować i celebrować.
I pora na kolejne wyróżnienie. Państwo Wanda i Czesław Towpik, oleje Mycielin. W gospodarstwie znajduje się wyjątkowa tłocznia olejów na zimę.
To była dwudziesta piąta odsłona Lubuskiego Wojewódzkiego Święta Plonów.